Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Pokemon Leaf Green. Od razu chciałbym wam pokazać, że złapałem kilka nowych Pokemonów. Na przykład Dugtrio, 3 Abry, Geodude i Nidorana chłopca. Nawet nazwałem go Jestem w Leaf Green, ponieważ w jednym odcinku z mojej serii Zagrajmy w powiedziałem, że w Leaf Green występują tylko Nidorany dziewczynki. Nidorana chłopca natomiast trzeba złapać w Fire Red lub wymienić się nim u tego chłopca czy u tej dziewczynki. Już nie pamiętam, kto chciał się wymienić Nidoranem dziewczynką za Nidorana chłopca. W każdym razie można go złapać w trawie, przepraszam bardzo za moją pomyłkę. Złapałem również nowego Pokemona. Cały czas uważam, że to nie jest słoń. Jakim jest Drowzee? Za sekundkę wam pokażę, gdzie można go złapać. Drowzee jest Pokemonem typu psychicznego. Jest pożeraczem snów. No, dokładnie, pożera sny swoich przeciwników i czasami tylko choruje, jeśli nawsuwa się zbyt wiele koszmarów. I muszę przyznać, że to jest naprawdę bardzo dobry psychiczny Pokemon, szczególnie jego ewolucja Hypno jest bardzo dobrym psychicznym Pokemonem, wręcz lepszym od Kadabry. Więc jeżeli nie macie możliwości ewolucji Kadabry w Alakazama, to polecam Drowziego. Drowzee jest naprawdę świetnym zastępstwem dla Kadabry. Clefairy'ego bardzo, bardzo ciężko było ją złapać. Nie wyobrażacie sobie, ile się nałaziłem za tym małym Pokemonem. Wymieniłem się za Chadinga i to już chyba wszystkie bardziej interesujące rzeczy. Zaraz wam pokażę, dlaczego złapałem aż 3 Abry. Najpierw jednak wezmę ze sobą moją ciuciu babkę, aby wam coś pokazać. Otóż czasami złapany przez nas dziki Pokemon może być od razu posiadaczem jakiegoś specjalnego przedmiotu. Clefairy na przykład ma bodajże 10 czy 5% szansę na to, że będzie trzymał ze sobą księżycowy kamień. Abra natomiast ma 5% szansę na posiadanie przedmiotu, który nazywa się Wygięta łyżka, Twisted Spoon. Zaraz wam pokażę, jak on wygląda i wyjaśnię, do czego służy. Twisted Spoon to jest specjalny typ przedmiotu, który zwiększa moc psychicznych ataków naszego Pokemona o 10%, jeśli nasz Pokemon będzie trzymał ten przedmiot ze sobą cały czas. Czyli dodając to do normalnego bonusu Mr. Mime'a, z racji tego, że jest on typem psychicznym, właśnie ktoś mi to wytknął w komentarzach, dziękuję za to bardzo. Pokemon używając ataków własnego typu dostaje dodatkowe 50% obrażeń. Jeśli Pokemon używa ataków swojego typu, dostaje dodatkowych 50% obrażeń, czyli jeśli Mr. Mime używał ataku psychicznego, dostawał dodatkowe 50%, z wygiętej łyżki dostaje dodatkowe 10%. Nie jestem tylko pewien, czy to te 10% naliczane jest już po, czy jeszcze przed. Mniejsza z tym. Po prostu psychiczne ataki są jeszcze silniejsze i bardzo mnie to cieszy. Na razie jednak muszę odstawić moją Clefairy, ponieważ nie mam zamiaru jej używać, wcielać do drużyny ani nic takiego. I jedna bardzo ważna rzecz. Mr. Mime ma już 28 poziom, a moja odznaka pozwala mi opanować nad cudzymi Pokemonami do 30 poziomu włącznie. Dlatego nie będę używał Mr. Mime'a w walkach, jeśli to nie będzie absolutnie konieczne, ponieważ może po prostu przestać mnie słuchać, może zasnąć podczas walki, może zignorować moje rozkazy. A naprawdę w tym wszystkim nie pomaga fakt, że Pokemony cudze zdobywają doświadczenie o wiele, wiele szybciej niż Pokemony złapane w dziczy. Zdaję sobie sprawę, że trochę ciut zbyt szybko mówiłem podczas... A, właściwie. O, właściwie wydaje mi się, że to jest nowy Pokemon, którego jeszcze nie mieliśmy okazji widzieć. To jest Poliwag, Pokemon Kijanka typu wodnego. I czy mam coś więcej o nim do powiedzenia? Nie bardzo, często go łapałem, ponieważ jest to całkiem, całkiem ciekawy Pokemon, szczególnie jego ostatnia przemiana. Poliwrath jest to Pokemon typu walcząco-wodnego, chyba jedyne takie połączenie. Być może w nowych Pokemonach jest również jakiś walcząco-wodny, chociaż nie sądzę, prawdę mówiąc nie sądzę. Nie dam sobie głowy uciąć, bo naprawdę nie orientuję się w tych nowych Pokemonach. Ile ich jest? 400 parę? Ja zawsze znałem te 151 starych Pokemonów i to mi zawsze wystarczało. Później tych nawet nie orientuję się, jakie Pokemony są w lidze Johto, jak słowo daję. O, cios krytyczny, <laughs> kurczę, naprawdę się przydał, wierzcie mi, bo normalnie zostałoby mu życia na czerwonym i musiałbym go dobijać jeszcze quick attackiem. Archibald ma 30 poziom, chce się nauczyć bezużytecznego ataku ciemności. Mogę wam go równie dobrze pokazać, nie mam zamiaru się go uczyć, ponieważ mój Kulfon zna już ataki ciemności, które są o wiele potężniejsze niż to.
Zarówno Raticate, jak i Spearow uczą się na pewnym poziomie Pursuit. Pursuit, nie wiem, jak to się wymawia. Wiem, że to jest bardzo słaby atak ciemności i zupełnie się nie opłaca mi go uczyć. Szczególnie, że Archibald zna już całkiem niezłe ataki. I od razu mogę wam pokazać nowego Pokemona. Kurczę, szybko, szybko muszę mówić, żeby to wszystko zmieścić. Uaha! Oto Magneton. Jest to oczywiście połączenie trzech Magnemite'ów, nic tu się nie zmienia, Pokemon stalowo-elektryczny. I wpisy w Pokédexie mówią, że Magnemite'y po prostu połączyły się ze sobą przez to, że każdy ma własne pole magnetyczne. Magneton natomiast ma na tyle potężne pole magnetyczne, że może ono uszkadzać, może ono wręcz uszkadzać urządzenia elektroniczne wokół niego, co jest bardzo dziwne, ponieważ tutaj walczyliśmy z elektrykiem. Po co elektrykowi Pokemon, który może zepsuć cały jego sprzęt? Nie mam zielonego pojęcia, ale tam nie będę narzekał, nie będę doszukiwał się sensu, ponieważ walka z kolejnym hazardzistą. Nie, serio, to jest hazardzista. Nazywają się tutaj Gaming Guru, ale... Gamer, przepraszam, Gamer, Jasper, ale to hazardziści. Ja starałem się tak szybko mówić na początku, ponieważ miałem sporo, sporo do pokazania w centrum Pokemon, a naprawdę nie chciałem poświęcać kolejnego znowu całego odcinka praktycznie na grzebanie się w tych wszystkich boksach. Już jeden taki odcinek miałem, co mi się nie do końca podobało, muszę szczerze przyznać. Ogólnie powinienem troszeczkę bardziej się pośpieszyć z tą serią, nie to, żeby nudziło mnie jej robienie. Nic, nic podobnego. Bardzo lubię grać w Pokemony i cieszę się, że w końcu zdecydowałem się zrobić z tego serię, tylko że... A, tak, nie wspomniałem, tutaj właśnie złapałem Drowzee. Cięcie. Tylko że też nie mogę przesadzać z tymi odcinkami. Jeśli będę miał po 10 odcinków, w których praktycznie nic się nie będzie działo, no to bez przesady. W końcu muszę jednak gdzieś dojść, prawda? Zresztą zostawię tą walkę, bo tutaj będziemy mieli okazję zobaczyć nowego, nowego Pokemona. Jak już mówiłem, to muszę przecież gdzieś dojść, skoro i tak mam zamiar nazywać to po części solucją, to nie może być wypełniona zbyt wieloma bezcelowymi momentami, tułaniem się grom wie gdzie. <laughs> I o matko, dechu mi zaczyna brakować. I oto nowy Pokemon Nidorino. Jest to ewolucja Nidorana chłopca. Jest to cały czas Pokemon trujący i wygląda nawet bardzo, bardzo podobnie jak Nidoran chłopiec.
Wpis w Pokédexie mówi, że jest to dosyć agresywny Pokemon, który stroszy kolce na swoim grzbiecie, gdy napotka przeciwnika, a jego wypełniony trucizną róg jest twardszy niż diament. Ta. Naprawdę nie wiem, co jest z nimi tymi twardsze niż diament. Nie wiem, jak słowo daje. I uwierzcie mi, że to nie jest ostatni raz. Nie tylko Ponyta i Nidorina mają coś twardszego niż diament. <laughs> Czekaj, widzieliście, jak on się nazywał? Dilton? Cóż za zbieg okoliczności, naprawdę. Dilton. Ogólnie zastanawiałem się przez chwilę, czy nie powinienem przypadkiem usuwać tych, znaczy omijać tych trenerów, kiedy tylko mogę, czy może jednak wyszukiwać te walki celowo, tak na przykład tylko dla dialogów. Ten dialog mi się na przykład podoba. Ten staruszek nigdy nie wygrał.